Jest. Jest szczupły. No nie. Siemanko! Dzisiaj wybrałem się po raz kolejny na miejscówkę, którą znalazłem sobie na mapach. Ostatnio jak tutaj byłem, strasznie wiało, był zimny wiatr. Dzisiaj jest trochę podobnie, ale ma być znacznie lepiej. Temperatura ma iść tylko w górę, także na pewno spędzę dzisiaj dużo więcej czasu na tym kanale. Zobaczymy, co uda się wydubać z tej wody. Zapraszam was do oglądania.
Nie ma złej pogody, kiedy czas na ryby. Kręć tym, kręć tym, od wiosny do zimy. Dawaj nad wodę, bo natura taka piękna. Szanuj swoje hobby, zasada jest jedna.
Ciężko mi było się dzisiaj zebrać, chociaż miałem budzik gdzieś na ósmą, no to wstałem znacznie później. Jestem nad tą wodą już tak grubo po dziewiątej. No ostatnio sobie pozwalałem trochę dłużej pospać, dlatego ciężko było wstać. No ale jestem, jestem, to jest najważniejsze i widzę konkurencję. Tam daleko, daleko koło tamtego mostu widzę, że jest jakiś spinningista, jacyś miejscowi chodzą od samego rana. To też jest dobry znak. Jest dużo takich kanałów podobnych do tego, ale tam nigdy nie widać wędkarzy i nie widać też ryb. Patrzcie, gościu biegnie sobie, krótki rękaw, krótkie spodenki, a ja wyubierany jestem w kurtkę, w spodnie i mi po prostu zimno. No to jest coś niesamowitego. No ja wiem, że typ się rusza, ale jest w tej chwili trzy stopnie na plusie. Trochę mało moim zdaniem. <laughs> Są świry. Dzisiaj łowię sobie te ryby w niedzielę. I jakoś tak mam, że w niedzielę przeważnie mam pecha. Mało łowię. Może dlatego, że w niedzielę wielu wędkarzy właśnie chodzi na te ryby, ponieważ mają wolny czas. Jest ich znacznie więcej i po prostu jakoś tak zauważyłem, że w niedzielę średnio z tymi rybami. Mam nadzieję, że dzisiaj się po prostu to odczaruje i mam nadzieję, że będzie też trochę cieplej, bo specjalnie przyjechałem tutaj w niby cieplejszy dzień, a tak tutaj p***a niemiłosiernie. Wiatr jest strasznie zimny i odczuwalna temperatura jest na pewno na minusie w tej chwili. Będę kombinował trochę więcej z przynętami. Mam nadzieję, że coś podpasuje tym rybom dzisiaj. Widziałem z daleka, że przyjechał kolejny jakiś wędkarz. No i się zacząłem mocno zastanawiać, czy jest sens jeszcze tutaj łowić, doławiać za ludźmi, bo jeden przyszedł stamtąd w tą stronę, a drugi właśnie zaczął tutaj i poszedł gdzieś tam. Ale chyba się zdecyduję jednak oddać przynajmniej kilkanaście rzutów, bo gość bardzo szybciutko poszedł w tamtą stronę. Być może coś wie, czego ja nie wiem. Widziałem, że jego samochód ma niemieckie rejestracje. Oczywiście nie jest to powiedziane, ale być może przyjechał specjalnie tutaj z Niemiec. Muszę się tutaj jeszcze raz wybrać. Cały czas coś mi nie odpowiada. Jak nie pogoda, to ludzie. Nie wiem czemu. Ja nie jestem wybredny, ale coś mi tutaj cały czas nie gra. Na pewno jakbym się wybrał tutaj w tygodniu, byłoby znacznie lepiej. Nie no, porzucam jeszcze trochę. Nie ma co się tak szybko wycofywać.
Nie jest mi dane połowić na tym miejscu. Jestem drugi raz, drugi raz z jakiegoś powodu bardzo szybko kończę łowienie tutaj. Na pewno na bank będzie kolejne podejście. Może w tygodniu po prostu. No ale co, no to nie koniec łowienia oczywiście. Jadę dalej na rzekę. Postanowiłem, że nie ma sensu tu łowić, bo dosłownie się z ludźmi odbijam. Przed chwilą szedłem w tamtą stronę, gość wracał, mijałem się z nim. Po drugiej stronie kolejny wędkarz, także wszyscy łowią w tym samym miejscu. No nie wiem, czy to jest sens, ja tak nie lubię. Chociaż czasami zdarzało się dołowić za kimś rybę. Wolę jednak, jak jest troszkę więcej spokoju, dlatego jadę na rzekę. Tam może być podobnie, no jest niedziela, ładna pogoda, czego ja się spodziewam, ale mam tam kilka takich fajnych miejsc, gdzie nie spodziewam się ludzi. Także lecimy dalej.
Szczerze wam powiem, jestem w małym szoku. Nikogo tutaj nie ma. Jest aż dziwne. Często jak się tutaj przychodzi w tygodniu, to jest pełno jakichś gości, co łowią sobie na feder. Jest mnóstwo tutaj białorybu, a dzisiaj nic. Zaczynamy łowić. No, wywołałem jakiegoś wędkarza z lasu. <laughs> Przyszedł tam, o, jakiś pan na feder. Nie pokazuje się palcem. Zero kultury, masakra. <laughs> Ciekawe co to? Domek chyba dla jakichś robaków? Może jakiś os, pszczół? Nie mam pojęcia. Hmm. Jak wiecie, to napiszcie w komentarzu, ciekawe. Ale też dziwne, żeby robili coś takiego dla jakichś pszczół czy os na ławce, gdzie wszyscy mogą sobie usiąść. No to takie trochę niebezpieczne. Idę dalej, na razie lipa straszna. Dokładnie w tym miejscu udało mi się wyciągnąć szczupaka, już nie pamiętam ile miał, koło osiemdziesięciu, na makrele. No, to jest miejscówka, na której teraz będę łowił. Znacznie płytsza woda. Zobaczymy, czy tutaj coś siedzi. Trzeba kombinować. Kanał mi się skończył. Tutaj ostatnia miejscówka, można powiedzieć, i wracam z powrotem na rzekę. No ani dziubnięcia, niestety, bardzo dużo ptaków, ale ryb zero. Ale jeszcze kilka rzutów trzeba oddać. No różnorodność ptactwa jest tutaj, no, bardzo duża. Gęsi, perkozy, łyski, mewy, jest tego sporo. Piękne miejsce, żeby połowić sobie jakiś białoryb. Bardzo ładne widoczki, super, naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze jak te krzaki wszystkie tutaj zarosną, to już w ogóle będzie baza, że masakra. Widać, że tutaj ludzie też przychodzą, bo chyba by tak nie było udeptane akurat w tym miejscu. Na pewno się tutaj wybiorę, na bank. Zobaczmy, co na jeziorku piszczy. Dawno tutaj nie byłem. Kurde, jaka kosa tu jest. Dlaczego? Mniejsza z tym. Zobaczymy tak, czy tutaj piszczy jakaś ryba, czy piszczy bida. Ale mnie intryguje ten nóż. Może ktoś sobie zostawił, zapomniał. Yy, postaram się przerzucić kilka takich pewniejszych, powiedzmy, miejsc. Dzisiaj taki odcinek yy, krajoznawczy, że tak powiem. No i tak, no przeszedłem już spory, spory odcinek tego jeziora. No i co? No i jednak piszczy bida. Nic się kompletnie nie dzieje. Przerzucam trochę przynęty na mniejszych główkach, na większych główkach, różne kolory. No i nic, nic się nie dzieje. A to miejsce jest bardzo fajnym miejscem. Znaczy dla mnie no nie fajnym, bo nie wyciągnąłem stąd właśnie największej ryby tego sezonu. Dokładnie z tamtego miejsca. No ale dzień dniu jest bardzo nierówny, szczególnie tutaj. No poszedłem sobie na półtorej godziny wtedy, jakoś tak, i chyba miałem z pięć brań, z czego trzy ryby wyciągnięte. No super ekstra dzień. Ale dzisiaj jak przeszedłem sobie te, powiedzmy, w miarę pewne miejsca i nie było żadnego kontaktu z rybą, to już jest mało prawdopodobne, że cokolwiek tutaj złowię.
Zmienię miejsce na jakieś inne już niedługo. Jeszcze kilka rzutów oczywiście oddam. No, chociaż jakaś znajdka. Taki zero przecinek siedem grama. Pławiczek firmy Albatros. Ciekawe, co ktoś łowił na takim delikatnym wskaźniku brań. Jest. Jest ryba. Jest. Jest. Pod samymi nogami siedział. O, ładnie się wypiął. Elegancko. Trzeba było być cicho, bo już wcześniej jedną spłoszyłem. Tak samo pod, pod, pod nogami. Zarąbiście, cieszę się. Ale długi jest ten szczupak. On jest chudy, ale długi. Nie wiem ile ma. Z sześćdziesiąt pięć myślę. No nie będę go już mierzył, ale z sześćdziesiąt pięć centymetrów szczupaczek. No miałem dobrą czutkę, żeby tutaj przyjść jednak. No. Trochę już przeżył, bo widać, że tutaj jakiś taki oszarpany na karku. Wpadła rybka. Jest! Przyszedłem w las. Łowiłem tutaj tylko jeden raz i pamiętam, że miałem jakąś rybę, która mi się zerwała, dlatego postanowiłem porzucać. Nie mam pojęcia w ogóle, jakie tutaj ryby pływają. Na pewno jakiś z białorybu, no to jakieś liny, bo widziałem kiedyś jednego. Jakiś szczupak wpadł. Także bardzo fajnie, cieszę się. No ogólnie jest ślicznie tutaj, bardzo ładny klimat. Na razie jeszcze wszystko jest bez liści, no ale kurde, jak tutaj jest lato, bardzo ładnie. I tak się zastanawiam, czy było jakiekolwiek znaczenie, jaką tą przynętę temu szczupakowi pod nosem poprowadziłem? Wydaje mi się szczerze, że nie. Po prostu ta ryba od razu zareagowała. W momencie zobaczyła tylko coś przepływa. Branie. Przed chwilą odprowadził mi przynętę kolejny szczupak, dosłownie chwileczkę po tamtym, ale popełniłem błąd, bo za wcześnie wyjąłem przynętę, zauważyłem tą rybę w ostatniej chwili, wyciągnąłem przynętę, rzuciłem w miejsce, gdzie widziałem, że płynie. Nie zauważył mnie raczej, bo bardzo spokojnie odpłynął, ale nie uderzył. Także no trudno, mogła być druga rybka w przeciągu pięciu minut. Niestety trzeba czasami się obejść smakiem, ale jeszcze kilka razy rzucę może w tą stronę. Nie wiem, gdzie ten szczupak popłynął, nie mam pojęcia. Jest, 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 jest szczupły. O kurde. Nie spodziewałem się. A ciekawe, ciekawe jak on jest spięty. No ale co on tak walczy? Dziwnie. Mały, ale chyba dobrze wpięty. Nie, nie, nie jest dobrze wpięty. Oj nie. Jest! Drugi. Mój ulubiony styl, czyli zawijak. Jejku, jejku. Chodź, chodź, chodź. A, bardzo dobrze wpięty. Za samą skóreczkę. Ładnie, do wody.
Papa. Tyle się ołaziłem po tej dużej wodzie. No i widzicie, na takich bagienkach te szczupaki biorą. Jestem trochę w szoku, szczerze powiedziawszy. Nie łowiłem tutaj za bardzo, a to jakiś spot ze szczupakami. Dosłownie to jest trzecie takie bajorko i na każdym z nich miałem rybę. W sensie tutaj nie miałem, ale było wyjście. Mogłem złowić trzeciego. No jest ładnie, jest fajnie, to mi się podoba. Rzucam dalej, może jeszcze jakiś tutaj siedzi. Kolejny fajny kanał. Rzucam na kanibala tego z wirującym ogonkiem w kolorze perch. Chyba już dzisiaj zostawię tą przynętę i postaramy się jeszcze coś wydubać. Jeszcze jakiegoś jednego. Jeszcze się wracam zaraz po tamtego szczupaka, co był jakby na tym środkowym bagienku. Nie wiem, jak to miejsce nazwać. Malutki kanał. Jeżeli nic się nie wydarzy, no to idę do domu. Jestem strasznie zmęczony. Zwiedziłem mnóstwo miejsc. No i oddały malutkie kanały, jak to często bywa. No nic, dałem trochę czasu temu szczupakowi, żeby się namyślił, czy bierze, czy nie bierze. Minęło pewnie z pół godziny, wróciłem w to miejsce. Ten szczupak zdecydowanie był największy. No myślę, że takie siedemdziesiąt miał na pewno. No i widać, no bardziej cwana ryba mi się wydaje. Jednak nie zawrócił po tą przynętę. No nie. No nie. Jest. <laughs> Znaczy super, no nie. <laughs> Centralnie rzuciłem mu na głowę. Już zakończyłem odcinek tak naprawdę. No ale... O kurde. Idzie fajnie. O, ten największy. Największy. Nie mogę mu tutaj dać popuścić. No nie wiem, zaraz się może zerwać. No ale ładny szczupak. Ładny szczupak, taki siedemdziesiąt parę. No chodź, chodź. O, jest. Dobra. Uff. Trzeci. Uff. Zdecydowanie największy. Na sam koniec. No, ten już jest gruba mama. Może tego zmierzę nawet. Ale się dobrze wpiął. Miałem farta. Powiem wam szczerze. Bardzo ładny szczupak. Przymierzę na szybko. No ale takie siedemdziesiąt parę już. Dobra, pi razy drzwi. Nie będę się z tym pierdolił, za przeproszeniem. O kurde, siedemdziesiąt trzy centymetry. Ładna ryba. Wypuszczam do wody. Super. Widzicie, jaka to jest woda. Taki leśny kanałek i szczupaki po siedemdziesiąt trzy centymetry. Plus minus, on mógł mieć nawet więcej, bo ja go nie wyprostowałem. Nie więcej niż siedemdziesiąt pięć myślę. I popłynął.
Jest! Także jak widzieliście, udało mi się złowić ostatecznie trzy szczupaki. Przed chwilą już zakończyłem odcinek, ale postanowiłem, a rzucę tutaj jeszcze raz. W tym miejscu, gdzie na samym początku, gdzie mi się pod nogami jakaś ryba spłoszyła, rzut, jak widzieliście, centralnie rybie w pysk. To jest dobry dzień. Tych miejscówek było dzisiaj sporo, a ostatecznie oddały takie leśne kanały. Nie spodziewałem się, przysięgam. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku już za tydzień. Siema!